Startują Mistrzostwa Świata w narciarstwie klasycznym w Falun. W tym roku walka o medale toczy się w Szwecji, choć to kraj położony na Półwyspie Skandynawskim, to w rywalizacji w skokach narciarskich nie liczy się wcale. Ale drzewiej bywało inaczej. Ostatnimi zawodnikami, których możemy kojarzyć z tego kraju, są bracia Grimholm i Johan Eriksson. Ponad dziesięć lat temu jego i całą kadrę Szwecji prowadził Wasia Bajc, potem trener reprezentacji Czechii Jakuba Jandy. Wówczas Eriksson regularnie punktował, ale nie z tego powodu możemy go pamiętać, ale z racji tego, jak układał ręce w czasie lotu. Nie trzymał ich tak jak wszyscy wzdłuż ciała, ale rozkładał ręce szeroko na boki. Sukcesów mu to nie przyniosło, sławy też, no ale przynajmniej czymś się na skoczniach wyróżniał. Najlepszy okres dla skoków w Szwecji przypadł jeszcze przed wojną. Wtedy po srebrny medal Igrzysk Olimpijskich sięgnął Sven Eriksson, a Tore Edman był mistrzem świata. Wówczas też Szwedzi zdobyli kilka brązowych medali na wielkich imprezach, ale zdecydowanie najsłynniejszym reprezentantem trzech koron w historii skoków jest Jan Boklöv, zwycięzca aż pięciu konkursów Pucharu Świata w sezonie osiemdziesiąt osiem osiemdziesiąt dziewięć. W tamtym sezonie zdobył także kryształową kulę i uczynił to mimo wielu przeciwności losu. Jakie to przeciwności? To słabe oceny od sędziów. A dlaczego? Bo skakał nowym stylem. Stylem V, do dzisiaj używanym na światowych skoczniach. Historia wymyślenia tego stylu jest bardzo ciekawa. Otóż w połowie lat osiemdziesiątych w trakcie treningów przed konkursem Jan Boklöv źle wyszedł z progu i by ratować ten skok, odruchowo ułożył narty na kształt litery V i zobaczył, że można odlecieć znacznie dalej niż stylem klasycznym. Potem zaczął go stosować regularnie, sędziowie patrzyli na to nieprzychylnie, no ale z czasem ten styl stał się stylem głównym i do dziś obowiązującym na skoczniach. A ten skok, w trakcie którego Boklöv wymyślił ten styl, miał miejsce w Falun, na skoczni Lugnet, na której także w tym roku będzie miała miejsce rywalizacja. Ta skocznia była także świadkiem wielu innych ciekawych wydarzeń w historii skoków narciarskich. Regularnie od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego do dwa tysiące drugiego roku była gospodarzem zawodów Pucharu Świata. Raz nawet zwyciężył tam reprezentant gospodarzy Mikael Martinsson. W dwa tysiące pierwszym roku wygrywał tam Adam Małysz. W zeszłym roku miała tam miejsce próba przed Mistrzostwami Świata. Rywalizacja pucharowa wróciła tam po ponad dekadzie. Kamil Stoch zajął wówczas czwarte miejsce, przesunął się w drugiej serii tuż za podium z trzynastej pozycji po fantastycznym skoku, a podium prezentowało się następująco. Zwyciężył Freund przed Prevcem i Noriakim Kasai. Taka trójka może się powtórzyć i w tym roku, chociaż mamy gorącą nadzieję, że Kamil z tego czwartego miejsca przesunie się do y, trójki. Bardzo dziwny jest też profil samej skoczni, ujęcie kamery. Może w tym roku się coś zmieni, ale rok temu podczas Pucharu Świata kamera towarzyszyła podczas y, wyjścia z progu skoczkowi bardzo blisko, z czasem się gwałtownie oddalała. Także sami zawodnicy mają mieszane odczucia co do samego obiektu. Jan Ziobro na przykład powiedział, że to najgorsza skocznia, na jakiej skakał, ale z kolei już sam Kamil Stoch y, twierdzi, że ta skocznia bardzo mu się podoba i to może nas y, cieszyć. Będą to mm, piąte Mistrzostwa Świata w Falun, z tym, że jedne z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku nie są do końca uznawane. Dlaczego? Bo wówczas odbyły, y, odbyła się tylko jedna konkurencja. Bieg narciarski pań na dwadzieścia kilometrów, który nie zmieścił się w programie igrzysk y, w Lake, w Lake Placid. Y, ten bieg nie zawsze jest przez statystyków uznawany. Pierwsze mistrzostwa w Falun odbyły się w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym, kolejne dwadzieścia lat później. Wtedy rywalizację skoczków zdominował Hans-Georg Aschenbach, który zdobył dwa złote medale. Także wtedy i Polacy mieli powody do radości, bo brązowy medal w biegu na trzydzieści kilometrów zdobył Jan Staszel, a y, także Stefan Hula zdobył brązowy medal w kombinacji norweskiej. Ostatnie mistrzostwa w Falun to rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci. Wtedy kibice mogli podziwiać y, prawdziwe gwiazdy na trasach biegowych. Byli to między innymi Björn Dæhlie, Stefania Belmondo czy y, Łarysa Łatynina, a y, na skoczni Espen Bredesen czy Masahiko Harada. Dodajmy, że także w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym odbyły się Mistrzostwa Świata w narciarstwie klasycznym w Szwecji, wtedy w miejscowości Sollefteå. Być może w tym roku ktoś powtórzy wyczyn mm, Aschenbacha. Do tej pory mieliśmy czterech skoczków, którzy zdobywali dwa złote medale na jednych mistrzostwach. Pierwszym był Björn Wirkola w sześćdziesiątym szóstym roku. Cztery lata później jego wyczyn powtórzył Gary Napałkow. W siedemdziesiątym czwartym był to Aschenbach. No i nasz Adam Małysz uczynił to w roku dwa tysiące trzecim. Na poprzednich mistrzostwach dwa lata temu w Predazzo kolejność w konkursach skoków była następująca. Na obiekcie normalnym wygrał Anders Bardal przed Gregorem Schlierenzauerem i Peterem Prevcem. Na dużej skoczni to my mogliśmy świętować złoto Kamila Stocha, który pokonał Prevca i Jakobsena. No i w konkursie drużynowym mogliśmy cieszyć się z brązowego medalu dzięki małej pomocy Thomasa Morgensterna. Jak pamiętamy, na drugim stopniu podium stanęli wtedy Niemcy, a po złoto sięgnęli Austriacy. Kto jest faworytem w tym roku? No tu nie ma większego zaskoczenia. Jest wąskie grono faworytów. To na pewno Peter Prevc, to na pewno Severin Freund, Anders Fannemel, który znów prezentuje wspaniałą formę, tak jak i na początku sezonu. Jest też Stefan Kraft, do niedawna lider pucharu, a także zwycięzca turnieju czterech skoczni. No i nasz Kamil Stoch. Wraz z nimi do rywalizacji na pewno włączy się Noriaki Kasai, być może Roman Koudelka, naprawdę rewelacyjny w tym sezonie, a może także Simon Ammann na świeżości nas czymś zaskoczy. Mistrzostwa odbędą się w Falun, dlatego że to miasto wygrało głosowanie jednym punktem z Lahti osiem do siedmiu. W przedbiegach odpadło Zakopane, otrzymując rundę wcześniej trzy głosy, która to już była nieudana próba stolicy Tatr w ubieganiu się o organizację mistrzostw. No może kiedyś w końcu się uda, ściskamy za to kciuki. Z uwagą będziemy przyglądać się rywalizacji skoczków, ale pamiętajmy, że Mistrzostwa Świata to nie tylko skoki, to także biegi i walka Justyny Kowalczyk o powrót do grona najlepszych. To rywalizacja Marit Bjørgen z, już z kryształową kulą w ręku i innych Norweżek z resztą świata, na której czele stanie reprezentantka gospodarzy Charlotte Kalla w świetnej formie. Te mistrzostwa to również kombinacja norweska, która ma wielkie tradycje w naszym kraju, ale dziś to sport tylko dla pasjonatów, zarówno do oglądania, jak i przede wszystkim do uprawiania. Wielka szkoda, że tak się dzieje, może, może w przyszłości będzie inaczej. Trzymajmy kciuki za naszych reprezentantów, abyśmy mm, znaleźli się w klasyfikacji medalowej, bo to będzie oznaczać, że na naszym koncie znajdzie się krążek bądź kilka krążków. Mamy nadzieję, że tak będzie, mamy nadzieję, że tak jak w Predazzo będziemy mogli się przynajmniej kilka razy cieszyć, zwłaszcza na skoczni. Miłych wrażeń podczas mistrzostw. To tyle. Do zobaczenia.